Ma mieć ponad 100 metrów kwadratowych, na dwóch poziomach mieścić 147 sklepów i punktów usługowych, kawiarnie, restauracje, kręgielnie, klub fitness, kino i amfiteatr.
Kolejna cegiełka, drodzy Państwo.
5 kwietnia 2013 roku położony został kamień węgielny pod budowę Galerii Warmińskiej.
Z dużym tempem inwestor przystąpił do projektowania i jednocześnie już 2 stycznia otrzymał pozwolenie na budowę, a w ciągu 2 miesięcy wywiózł 140 tysięcy metrów sześciennych ziemi pod właśnie tą galerię. A wobec tego samo tempo należy ocenić już ze strony inwestora jako rzeczywiście bardzo błyskawiczne.
Równie błyskawicznych zmian w obrotach olsztyńskich przedsiębiorców należy się także spodziewać już po otwarciu galerii. Drugie tak nowoczesne centrum handlowe w Olsztynie pozwoli ściągnąć klienta także z zagranicy.
Weźmy pod uwagę, że tu do województwa, do naszego miasta przyjeżdżają z całego regionu praktycznie mieszkańcy. Chcemy się otworzyć na Kaliningrad. Nie chcemy, żeby oni jeździli do Gdańska, do Gdyni po zakupy, ale żeby również przyjeżdżali do Olsztyna.
Olsztyn to także dobre miasto dla inwestora. Stolica Warmii i Mazur zdaje się być idealnym miejscem pod takie przedsięwzięcie.
Uważamy, że z punktu widzenia rankingu, jaki do tej pory jest przedstawiany, Olsztyn jest z punktu widzenia handlowego miastem niedocenionym jeszcze. Z punktu widzenia organizacji tego, co się mówi i co mówią najemcy, a podpisaliśmy już ponad 70% umów z najważniejszymi najemcami, twierdzą, że jak najbardziej można tutaj inwestować i jak najbardziej można tutaj, skrótowo mówiąc, pohandlować.
Dla lokalnych przedsiębiorców ważne jest także i to, że do realizacji projektu również angażowane są w większości olsztyńskie firmy.
Tu oczywiście pojawiają się też obce firmy, nie stąd, aczkolwiek jesteśmy w tej chwili i prowadzimy rozmowy z firmami właśnie miejscowymi. Jak najbardziej chcemy zatrudnić tutaj miejscowych pracowników.
Budowa Galerii Warmińskiej ma kosztować około 400 milionów złotych.